Witam, moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś chciałbym przedstawić zestaw biorezonans. Cóż to takiego? Jest to zestaw dwóch kamertonów znajdujących się na skrzynkach rezonansowych i sama budowa takiej skrzynki rezonansowej, a więc użyliśmy tutaj do zbudowania tych kamertonów skrzynki rezonansowej z drewna, z których normalnie robi się instrumenty muzyczne, gitara, kontrabas, skrzypce. No, to już jest drewno już specjalnie przeznaczone na instrumenty muzyczne. I sama ta skrzynka bez tego kamertonu, który możemy nałożyć na skrzynkę, jest już nastrojona na dźwięk C 256 Hz. Czyli uderzając tą skrzynkę, jest to skrzynka już dostrojona. Jeśli chcielibyśmy użyć kamertonu innego niż 256 Hz, to musielibyśmy użyć oczywiście krótszej skrzynki, tak że same takie eksperymenty, jeśli ktoś ma kamerton dźwięk C 256, to nie powinno się na ten kamerton nakładać inny kamerton, na przykład dźwięk D 288 Hz, bo to nie będzie ze sobą pasowało. Tu ma takie wkładki, one są już tak dopasowane do specjalnych kamertonów, które tutaj możemy włożyć. Jeśli byśmy próbowali jakiś inny kamerton włożyć z innego zestawu, to będzie to luźne, nie będzie pasowało, dlatego skrzynka została specjalnie tak skonstruowana. Skrzynka ma wiele możliwości, przynajmniej ten najnowszy model został tak skonstruowany, abyśmy mogli nastawić te skrzynki na odpowiednie fale. Nasz mózg pracuje w falach beta, alfa, theta, delta i te możliwości mamy tutaj właśnie w tych skrzynkach. Nastawiamy z jednej strony na dźwięk 256 Hz, czyli nasz dźwięk C ze skali C-dur 256 do 512 Hz, to jest 8 kamertonów i dokładnie ten dźwięk jest nastawiany na jednej skrzynce, a na drugiej skrzynce mamy tutaj odpowiednio dwa suwaki i dolną krawędzią nastawiamy na częstotliwość 242 i po lewej stronie jest oczywiście taka literka B. To są właśnie fale beta i dokładnie na taką częstotliwość nastawiamy. I teraz, aby wprowadzić nasz mózg w falę beta, To mamy fale beta, które mówią, że jest to 14 Hz. Ale oczywiście 14 Hz to nie mamy takiej możliwości, żeby taki kamerton nastroić. Stroimy kamertony dopiero od 32 Hz i to są kamertony wibracyjne, czyli tak ogólnie to nie są kamertony do słuchania, tylko to są kamertony do wibracji. A kamerton 14 Hz to tego się zrobić nie da. Ale jeśli zrobimy to na innej zasadzie, że jest to różnica z jednej strony 256, a z drugiej 242, to mamy te 14 Hz różnicy i to właśnie ten efekt robi nasz biorezonans, czyli uaktywniamy, właśnie to jest ważne, żeby uaktywniać zawsze kamerton w właśnie w tą podziałkę 242, a potem 256, żeby ten dźwięk był lekko podwyższany. I tu właśnie ten efekt. I teraz te kamertony między sobą wymieniają te wibracje i w środku, jeśli położony jest po obu stronach głowy, to właśnie mamy te fale beta. Następną funkcją przestawiamy jeden z kamertonów na 245 i teraz różnica jest 256 minus 256 minus 245 to jest 11 Hz i też uaktywniamy z lewej i z prawej strony i jeśli znajdujemy się tu w środku, to dokładnie mamy falę alfa. Następną funkcją jest z jednej strony nastawiamy na 256, to zostaje, a z drugiej strony na 248. I teraz mamy falę theta. Też możemy używać medytacyjnie, ale ogólnie to jest właśnie te ustawienie, które nastawiam na każdej możliwej terapii, aby już na samym początku wprowadzać w stan uspokojenia, wyciszenia, taki stan lekko medytacyjny. I ostatnią taką możliwością jest nastawienie na falę delta i tu mamy z jednej strony 256 zostaje, a z drugiej nastawiamy na 252. To są 4 Hz i tu uaktywniamy z lewej i z prawej strony i możemy wprowadzić bardzo szybko w taki lekki stan uśpienia. Ten najnowszy biorezonans ma oczywiście też suwaki po obu stronach. Oczywiście jest to kwestia, no, sprawa lekko sporna. Widziałem też oczywiście biorezonans, który był troszkę inaczej skonstruowany. Z jednej strony był odważnik, a z drugiej strony tego odważnika nie było. To no, Mamy dwa rodzaje różnych dźwięków, bo kamerton bez odważnika i kamerton z odważnikiem dają dwa różne rodzaje dźwięków, czyli częstotliwość się zgadza, a rodzaj dźwięku już nie. Dlatego ja polecam te właśnie biorezonanse właśnie tak, aby odważniki były po obu stronach, bo mamy dokładnie ten sam rodzaj dźwięku. I teraz z takim zestawem możemy też prowadzić terapię na synchronizowanie dwóch półkul mózgowych, czyli jeśli nastawimy po obu stronach na dźwięk C 256 Hz, to daje nam to dokładnie dźwięk C, który będzie synchronizował dwie połowy, wyrównywał słuch po obu stronach. Możemy też do dźwięku C wykorzystać utwór z płyty Uzdrawianie kamertonami organy i jeśli włączę utwór w tonacji C, to jest utwór DNA, on jest 528, ale 512, 528 to jest ten sam zakres dźwięku C. I tutaj oczywiście, jeśli włączymy tą muzykę, to wszystko oczywiście będzie się zgadzało, czyli dźwięk muzyka, dźwięk z kamertonów i jeśli wezmę jeszcze dodatkowo dźwięk C, to wszystko ze sobą będzie zsynchronizowane, wszystko ze sobą będzie oczywiście pasowało. I tu możemy też dodatkowo dwoma kamertonami C synchronizować jeszcze dwie półkule mózgowe i wyrównywać energetykę plus minus po obu stronach, czyli wszystko jest ze sobą zgrane, zsynchronizowane. Kamerton ma jeszcze inną funkcję, mianowicie jeśli po obu stronach zsunę ten suwak na 264 Hz, to mogę użyć zestawu kamertonów DNA, ale tu już oczywiście muszę po obu stronach te suwaki zsunąć na 264. 264 Hz to częstotliwość następna oktawa 528, a tu mamy oktawę niżej 264, ale oczywiście to wszystko będzie ze sobą pasowało, utwór w tonacji DNA. I jeśli teraz wezmę kamerton DNA i uaktywnię skrzynki, to znowu wszystko ze sobą pasuje, wszystko jest ze sobą synchronizowane, zarówno skrzynki, jak i kamerton, który możemy też podawać na całym ciele. I ostatnią funkcją, którą ma ten biorezonans w sobie, to możliwość słuchania częstotliwości OM.
Częstotliwość OM to 136,1 Hz. I tutaj oczywiście nastawiamy nasze suwaki na 272,2 Hz. Tutaj zmienię płytę na płytę w tonacji CIS, czyli nasz OM. I to jest płyta z serii Uzdrawianie kamertonami, ale to jest płyta OM 4 pory roku. I tutaj utwór w tonacji CIS to w sumie wszystkie utwory, wszystkie cztery utwory są dokładnie w tej samej tonacji. I tutaj możemy uaktywniać kamertony właśnie, które są na skrzynkach rezonansowych i równocześnie możemy użyć właśnie kamertonu OM. I teraz muzyka i częstotliwość z kamertonów, jak i kamertonu, który jest nastrojony do 136, ale mamy też dokładnie tak jak 272, czyli następna oktawa. Mamy oczywiście też taki kamerton 272 w następnej oktawie, czyli to jest ten sam dźwięk OM, tylko no, mamy go w różnych oktawach, a taki prawidłowy 136,1 to też taki kamerton, który jest kamertonem też i wibracyjnym. Jego może tak z daleka nie słychać, ale jeśli przytkniemy blisko, będziemy trzymali bardzo blisko ucha, to jest on bardzo już słyszalny. Możemy go też używać wibracyjnie do akupunktury, akupresury, też do rozluźniania stawów.